Czesław Michniewicz zawsze był, jest i będzie trenerem, który dobiera zawodników pod pomysł gry, a pomysł gry dobiera pod konkretnego rywala. W związku z tym ja bym się nie przejmował, że w jednym meczu zagraliśmy tym zawodnikiem, bo za chwilę pomysł może być inny, bo rywal ma, nie wiem, problemy innej natury niż poprzedni przeciwnik i skoczy inny zawodnik. Moim zdaniem Czesław Michniewicz jest zawodnikiem, trenerem, który całkowicie ufa wszystkim piłkarzom dzisiaj, natomiast będzie sobie ich wykorzystywał zgodnie z taktyką, jaką wymyśli.
Czy to, co dzisiaj zobaczyłeś w meczu Polska Arabia Saudyjska, zgadzało się mniej więcej z tym, czego się spodziewałeś zobaczyć i co spodziewał się zobaczyć Czesław Michniewicz?
Nie no, momentami to był bardzo ciężki mecz dla nas i niezaładny w naszym wykonaniu. Natomiast ja wolę wam zostawić analizę taką dokładną, co tam się działo na boisku, no bo ja byłem na trybunach, ja byłem w emocjach, ja wrzeszczałem, więc nie chcę tutaj się mądrzyć. Mogę tylko powiedzieć, że z mojej perspektywy, jak sobie tam przeglądam różne strony, wywiady, programy, to moim zdaniem przez ostatnie kilka dni w Polsce dużo osób dostało po prostu pierdolca, mówiąc krótko, jak my byśmy z tym Meksykiem przegrali 0-8, a nie zremisowali 0-0. Dzisiaj jesteśmy na pierwszym miejscu w grupie. Dla mnie jest to po prostu magiczny wieczór i mam zamiar się nim cieszyć, a wam zostawię tam szukanie tych wszystkich niedoróbek, których na pewno było dużo, bo nie ma się co czarować. Natomiast na sam koniec jest lekkie i tak lekki niedosyt po tym spotkaniu, bo można było wygrać wyżej, a te bramki mogą mieć znaczenie.
Tak, o tym też już mówiliśmy. Właśnie powiedziałem, że ta sytuacja Lewandowskiego na 3-0 mogła mieć naprawdę kapitalne znaczenie dla nas, dla bardzo dobrego bilansu bramkowego przed trzecią kolejką, przed meczem z Argentyną. Słyszę, że głos masz zdarty, jak stare gacie. Powiedz, jaka była w takim razie atmosfera na trybunach? Czy sprawiłeś, że polscy kibice nie byli smutni?
<laughs> Wiesz, zawsze trzeba zestawić smutni w zestawieniu z kim. Myślę, że dzisiaj nie było szans znowu się przebić przez doping gospodarzy, chociaż był on mniej intensywny niż doping Meksyku i pewnie parę razy w telewizji było słychać kibiców reprezentacji Polski. No emocje były nieprawdopodobne, bo ten mecz miał taką dramaturgię, jakiej dawno nie widziałem. Ta interwencja Wojtka Szczęsnego jest jedną z najlepszych interwencji podwójnych, jakie widziałem w życiu, a na pewno najlepszą podwójną, jaką widziałem na żywo, po prostu z trybun. To było fenomenalne, co zrobił, chociaż tam ktoś mi już powiedział, że ta dobitka nie byłaby uznana, bo zawodnik Arabii za szybko wbiegł w pole karne, ale nieważne, no zrobił coś spektakularnego Wojtek. Chciałem też powiedzieć parę słów o Kamilu Gliku, bo to był piłkarz, którego strasznie podważano w momencie wybierania kadry 26-osobowej, a co dopiero jedenastki. Tymczasem Kamil moim zdaniem ma za sobą dwa znakomite mecze na tym mundialu i Pora, żeby niektórzy się przyzwyczaili do myśli, że Kamil może mieć pod górkę w różnych miejscach, w różnych momentach, ale w reprezentacji Polski to jest po prostu gladiator.
No to możesz w takim razie, bo my zaraz przejdziemy do oceny naszych środkowych obrońców, masz prawo się wypowiedzieć. Twoja ocena dzisiaj dla Kamila Glika.
Nie chcę wystawiać not, bo wy widzieliście lepiej. Ja byłem bliżej jednego pola karnego i wielokrotnie, jak było jakieś zamieszanie po drugiej stronie boiska, to nie byłem w stanie dostrzec, co tak naprawdę się wydarzyło. Ja mówię o ogólnym wrażeniu, że Kamil wydaje się totalnym szefem.
Dobra. Dziękujemy ci bardzo i czekamy na kolejne mundialowe zera w trakcie tego mundialu.
Dzięki.
I życzę ci mimo wszystko, mimo tego, że jesteśmy już tutaj powoli przysypywani gruzem, jeśli chodzi o robotę, życzę ci, żebyś jak najdłużej stamtąd nie wracał, dobra?
Słuchaj, mi było głupio przed Czesiem Michniewiczem powiedzieć mu, że bukuję bilety dzień po fazie grupowej, bo czułbym się trochę jak zdrajca, więc zabukowałem i tak na wszelki wypadek te 4-5 dni później te bilety, żeby jeszcze ewentualny mecz 1/8 zahaczyć. I coś mi się wydaje, że zahaczę.
Dobrze, ale czy stało się zadość waszej tradycji? Spotkaliście się przed meczem?
Powiedziałbym wirtualnie. <laughs> Wirtualnie to zrobiliśmy, natomiast face to face nie było jak.
A, okej.
Myślę, że przed Argentyną się uda, bo ten mecz będzie bardzo późno.